Siema, ja jestem psychol79 i witam w kolejnym odcinku z gry Unmechanical. Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę tą grę, bo z tego co wiem, to już jest końcówka tej gry. Tak, wiem to. I tak, tu jest jakaś stara bateria, tak przed odcinkiem luknąłem. I ją zaniesiemy na górę. Albo nie, jeszcze tą wezmę tą nową i włożę tą nową tam. Tutaj. Zobaczę, co się stanie. No, no. Chodź. Aj, nie chcę wejść. O. I tak, i się to otworzyło i mam takie cosik. Dobra. I teraz spróbuję tą baterię starą zanieść tam na górę i coś z nią zrobić, bo chyba ona jest potrzebna, żeby ją chyba udoskonalić tam w tym, zaraz wam pokażę. O, tutaj, tu, o tu. Hop. I teraz zobaczymy. Nie wiem. Najwyżej to nie to. Teraz nie mogę podnieść, dobra. Idziemy do tamtego, co się otworzyło i zobaczymy, ogarniemy tamto pomieszczenie tak w całości. I się zobaczy, co będzie dalej. Ale ten odcinek już najprawdopodobniej jest ostatnim odcinkiem. Dobra, zobaczymy tutaj, co tutaj może być. To, tutaj zamknięte. O, otwarte. O, laguje. Nie, tam już nie będę lecieć, bo tam już chyba leciałem. Nawet się nie opłaca, tak powiem. Dobra. Tutaj, tędy, tędy, tędy. Tędy. O, tutaj coś jest. Górę ciągnie. Zobaczymy. Tędy nie. Wow. O. Dobra, zobaczymy, co to jest. O, ten typek, patrzcie. O, ja nawet go mogę wziąć. Idę go zanieść. Pewnie jego trzeba będzie to wsadzić. Ach. Kurde, zaciął się. Ach. Nie. Znowu się cofnął. Dawaj.
No, ciągniesz, ciągniesz. Dobra, mam. I co ja mam z nim zrobić, z tym typem? Spróbuję go najpierw na ten skan zanieść. Tam jakieś skanowanie było i zobaczymy, co się stanie. Jak się nic nie stanie, to go włożę, wrzucę do tej kuli. Zobaczymy, co będzie. Co się stanie. O. Do góry, do góry, do góry ciśniesz. Dobra. Wrzucamy. I o! Wow. Tworzyło się. Jakaś rura. O lol. Zobaczymy, co to jest. Wow. Super! <laughs> Super, super. Co to jest? Jakieś krzaki tutaj, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Światło. Światło. O nie, nie, nie. Ciągnie mnie. Uuu! Dupa. O! Co się stało? Chcę grać. Twórcy. To jest koniec gry. Ja wiedziałem, że to się długo skończy, bo to już za długo trwało. No ale dobra. Tak. No. No więc dziękuję za obejrzenie filmu całej serii z gry Unmechanical. Mam nadzieję, że wam się podobało to w ogóle i że wam pomogłem przejść całą grę. Niektóre odcinki były, wiem, że były nudne, ale to nic, bo każdy się męczy nad tą grą, szczególnie, że to było na zielono, w pierwszy raz to grałem. No ale dobra, no ja teraz się zajmuję <clears throat> innymi grami. Tam możecie sobie obejrzeć, no a więc do zobaczenia. Cześć!